Robię przyłącze teraz na, y, do domku. trzy razy półtora milimetrów kwadrat, zero sześć jeden K V i taki przewód w dwa tysiące dwudziestym pierwszym wyprodukowany. No, o. Wykop. Stąd będzie szło dwieście dwadzieścia. Z przetwornicy dwieście dwadzieścia do domu. I tam ze dwa gniazdka, trzy. A teraz trzeba szybko korzystać z ciepła od kominka i postawić wodę. Niech się zagrzeje. O, na herbatę. Mierzyłem temperaturę, wysokie temperatury, gotuję wodę, ten kominek jakby. No, to tyle.